Sonic Szybki jak błyskawica to film z początku tego roku, który dalej można obejrzeć sobie w kinach, ale też można złowić go na Kanale Plus. W takich czasach przyszło nam żyć. Za reżyserię tego filmu odpowiada Jeff Fowler, a w rolach głównych wystąpili tutaj James Marsden, Jim Carrey i Ben Schwartz. Ten ostatni użycza głosu Sonicowi. Niemniej jednak, jeśli pójdziecie na film do kina, no to czeka Was z całą pewnością dubbing, więc zamiast Bena Schwartza w tej roli usłyszycie Marcina Hycnara. Sonic to samotny niebieski jeż, który przez swoją niezwykłą umiejętność szybkiego biegu musi się ukrywać, żeby nikt nie chciał go złapać i wykorzystać jego umiejętności do swoich celów. Żyje więc sobie na ziemi i ukrywa się przed wszystkimi, jednocześnie tęskniąc za towarzystwem i prawdziwym życiem. Przypadek sprawia jednak, że jego istnienie wychodzi na jaw i Sonic musi szukać pomocy u miejscowego stróża prawa. Ogólnie to ten film jest dla mnie dość zagadkowy, ze względu oczywiście na pierwotny design Sonika, który pozostawił naprawdę wiele do życzenia i rodziło się, wiadomo, logiczne pytanie, kto dopuścił to coś do dystrybucji. No, ale to jest coś w sumie, o czym masa ludzi mówiła i chyba nie ma sensu się powtarzać. No ale dobra, no ale sami zobaczcie, jakie to było paskudne, na wypadek gdyby ktoś zapomniał o tym koszmarze, to haha, przypominam Wam, nie musicie mi dziękować. Dodatkowo nie dość, że potrzebny był czas na redesign tej postaci, no to jeszcze się tutaj pojawiła koronka w międzyczasie, więc myślę, że to wszystko pochłonęło mnóstwo kasy i nerwów ze strony studia. No ale dobra, w sumie miałam o tym nie mówić. Do czego zmierzam? Czas i pieniądz na schrzanienie designu głównego bohatera i na jego późniejszą poprawę się znalazł, ale nie znalazł się na napisanie jakiegoś rozsądnego scenariusza. I dobra, w sumie ten film wylądował w kinach i ma kategorię plus siedem lat, więc rodzi się pytanie, czy jest sens czepiać się o film dla dzieciaków, no ale nikt mi nie powie, że oprócz tego, że film jest skierowany do dzieci, to tak naprawdę również ludzie z mojego przedziału wiekowego są tutaj targetem, ponieważ film jest adaptacją gry Segi z lat dziewięćdziesiątych. Więc nostalgia, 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 dajcie nam pieniądze, bo to jest kolejna rzecz z waszej przeszłości, którą wy znacie i kochacie. Więc myślę, że całkiem uczciwie byłoby stwierdzić, że skoro film ten skierowany jest również do nas, to możemy wymagać od, fi- od tego filmu czegoś więcej niż tylko patrz, to ten niebieski jeż, którego tak bardzo uwielbiałeś, kiedy byłeś dzieciakiem. No i mamy tutaj do czynienia z fabułą dziurawą jak sito, bo dużo w tym filmie rzeczy jest troszeczkę głupich i głupawych i są to zarówno większe i poważniejsze kwestie, jak i drobne detale, które prowadzą zasadniczo donikąd. Także na przykład zachodzę w głowę, dlaczego nikt nie zwraca uwagi na niebieskiego jeża, który w najlepsze biega sobie po barze dla motocyklistów, chociaż wszystko to, co wydarzyło się na samym początku filmu, ewidentnie sugeruje, że on ma się ukrywać i nikt ma go tak naprawdę nie, nie widzieć.
I on przez to jest samotny, ale nikt tak naprawdę nie zwraca na niego uwagi, więc w sumie no to o co tak naprawdę chodziło. Jest też Tom, pan policjant, który w pewnym momencie filmu zostaje pokazany w mediach jako terrorysta, ale to niczemu nie przeszkadza, on sobie może chodzić luźno po mieście i nikt zasadniczo nie zwraca na niego uwagi i w związku z tym nie ma żadnych konsekwencji. Z trochę większych rzeczy warto chyba <laughs> zadać sobie pytanie, dlaczego wojsko i rząd U S A stwierdza, że trzeba całą tę operację przekazać pod komendę osoby, która ewidentnie stwarza zagrożenie dla większości społeczeństwa, ponieważ nie stroni od tego, żeby wysadzać wszystko w powietrze. No i jest jeszcze sam główny bohater tego filmu, który myślę, że dzięki swoim niezwykłym umiejętnościom mógłby rozwiązać główny konflikt tego filmu. Myślę, nie wiem, pięć minut maksymalnie, no ale z pewnych powodów to się po prostu nie dzieje. No ale dobra, bo w tym filmie tak naprawdę nie chodzi o rozwiązanie konfliktu, tylko chodzi o przyjaźń. No więc dobra, jak mamy tutaj przesłanie, no to, to nieważne, no bo wszystko wybaczamy, bo przesłanie, przyjaźń, dobra, dawać. Poza tym film kradnie sobie casualowo i na luzie od Marvela nie raz, nie dwa, więc jeśli ominęła Was taka niesamowita przyjemność, jaką była fantastyczna scena kuchenna w filmie X-Men Przeszłość, która nadejdzie, no to tutaj ją zobaczycie. Albo też jeśli dawno nie słyszeliście, żeby ktoś na Szopa Pracza powiedział śmietnikowa panda, to zapraszam, bo też to tutaj jest. Nie ukrywam, że postaci dość mocno ratują ten film, chociaż nie mówię o głównym bohaterze, bo chociaż Sonic ma teraz wzorowy design, to wszystkie C G I-owe rzeczy, które pojawiają się w jego rękach, dość mocno rzucały mi się w oczy i nie mogę powiedzieć, rozpraszały mnie dość potężnie. Dodatkowo nie jest dla mnie ciekawą postacią, bo on jest taką kulką niebieskiego A D H D, która wybiórczo posiada wiedzę o świecie albo totalnie nie wie, co się dzieje, w zależności od tego, czego wymaga fabuła. Ogólnie to nieco mnie denerwował, no po prostu nie czarujmy się, denerwował mnie. Z kolei James Marsden dość mocno zaplusował dla mnie w tym filmie. Jego bohater jest dość pełnokrwistym, lojalnym, uczciwym człowiekiem, którego wszyscy uwielbiają i naprawdę nie sposób go nie lubić. Dodatkowo jego relacja z żoną jest po prostu wspaniała i dawać mi więcej przykładów takich par w filmach familijnych, bo to jest po prostu super. Także biorę jednego Toma Policjanta i jestem w stanie za niego zapłacić dziesięciu cyklopów. Także tak zupełnie na marginesie to chyba warto też zwrócić uwagę na to, jak dużo ten film ma wspólnego z franczyzą X-Men. Nie tylko przez postać Jamesa Marsdena i przez to, że zżyna scenę z filmu Przeszłość, która nadejdzie w postaci Quicksilvera. No zresztą Quicksilver jest tutaj, myślę, też czymś, co można by połączyć jedno z drugim. Ale jeszcze dodatkowo mamy wątek tego, że są jakieś niezwykłe umiejętności i świat coś chce od tych, co mają niezwykłe umiejętności.
Czy Sonic jest X-Menem? Naturalnie show kradnie Jim Carrey i w sumie nie wierzę, że to mówię, ale brakowało mi takiej wersji Jima Carrey'ego na ekranie od bardzo, bardzo dawna. A muszę się przyznać, że niestety jako dzieciak nie cierpiałam Ace'a Ventury, nie cierpiałam filmu Głupi i Głupszy i Jim Carrey w takiej przerysowanej, gumowej wersji momentami dość mocno mnie odrzucał, co jest dość paradoksalne, bo taką maskę to na przykład lubiłam. No i wiadomo, cringe'owałam też na filmie Batman Forever, ale to chyba nie do końca przez postać Pana Zagadki, więc myślę, że tutaj argument jest bez sensu. Po latach dotarło jednak do mnie, jak genialnym aktorem tak naprawdę jest Jim Carrey. I nie mówię tutaj o jego rolach dramatycznych, no bo myślę, że one bronią się same, ale sama nie przypuszczałam, jak wielką frajdę sprawi mi y, postacią, jaką jest doktor Robotnik. Jak się tak teraz w sumie nad tym zastanowię, to doktor Robotnik po polsku nie brzmi dobrze. Także ten casting to jest strzał w dziesiątkę, bo jego energia, mimika i wszystko, co on robi, to jest po prostu absolutny strzał w dziesiątkę i postać doktora Robotnika jest absolutnie przefantastyczna. Także dla tej postaci zasadniczo oglądałam ten film i jakoś, jakoś ratował on dla mnie sytuację raz po raz. Oczywiście należy pamiętać, że doktor Robotnik to jest absolutnie, totalnie przerysowana postać, no ale prośba, gra go Jim Carrey, więc to się nie mogło nie udać. Także słowem wisimy tutaj pomiędzy zabawą a takim lekkim mech. Co prawda widziałam naprawdę dużo recenzji na temat tego filmu. Zdania są podzielone. Oczywiście postanowiłam skonfrontować opinie innych ludzi ze swoim własnym zdaniem. No i, no i cóż, ogólnie wszyscy chwalą ten film za to, że jest dobrą recenzją gry, ale tak naprawdę to jest dla mnie nieweryfikowalne, bo ja niestety nigdy dzieckiem Segi nie byłam, więc muszę ten film analizować po prostu jako film, po prostu jako historię. Dlatego ode mnie Sonic jest w stanie dostać tylko i wyłącznie ocenę pięć na dziesięć, a sequel obejrzę tylko i wyłącznie, jeśli będzie w nim Jim Carrey, macie to jak w banku. A wy zróbcie, jak wam serce dyktuje. Jeśli, jeśli wasza nostalgia jest w stanie wybaczyć naprawdę dużo, albo macie dzieci w wieku około lat siedmiu, to myślę, że to jest film, któremu można spokojnie dać szansę. Jeśli pragniecie zobaczyć Jima Carreya takiego jak za dawnych, dobrych czasów, to też jak najbardziej możecie się skusić. No a jeśli nie, no to w sumie myślę, że możecie sobie ten film darować. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, naturalnie zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania lajków, komentarzy, odwiedzenia moich pozostałych social mediów, żeby być na bieżąco z tym, co dzieje się na tym kanale. No i co? Do zobaczenia następnym razem.